Baczność! Spocznij!
Czcigodny księże dziekanie, poczty sztandarowe, kombatanci, strzelcy, zaproszeni goście, wszyscy zebrani. Obchodzimy dziś Święto Wojska Polskiego na pamiątkę zwycięskiej Bitwy Warszawskiej z 1920 roku, stoczonej w czasie wojny polsko-bolszewickiej. Święto wprowadzone ustawą Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 30 lipca 1992 roku. Rocznica Bitwy Warszawskiej to w niepodległej Polsce wydarzenie szczególne i jedno z najważniejszych. To rocznica cudu nad Wisłą i nadzwyczajnego odparcia wojsk bolszewickiej Rosji spod Warszawy. Rocznica okupiona krwią tysięcy rodaków broniącej naszej niepodległości. I wreszcie rocznica zwycięska. To polskie oddziały obronne odparły atak przeważających sił wroga i zwyciężyły. Zwyciężyły nie tylko dla siebie, broniąc dopiero co odzyskanej niepodległości, nie tylko dla kolejnych pokoleń Polaków, ale zwyciężyły dla całej Europy, a może nawet i świata. To my, naród polski, nasi dziadowie, zatrzymali marsz bolszewickiej komunistycznej Rosji na zachód.
Było to zwycięstwo na miarę tych, które historycy zaliczają do najważniejszych w dziejach świata. Pokonanie wiele razy liczniejszego, silniejszego wroga, który był potęgą światową, stało się rezultatem wspólnego, solidarnego wysiłku całego społeczeństwa dopiero co powstałego po wielu latach zaborów państwa polskiego. Na pierwszej linii frontu solidarnie, ramię w ramię walczyli obok siebie obrońcy Warszawy. Zawodowi żołnierze i ochotnicy. Inteligenci, robotnicy, chłopi, uczniowie, harcerze, księża. Na wezwanie ojczyzny do obrony stolicy stanęli Polacy. Obrona dopiero co odzyskanego państwa polskiego zniosła wszystkie podziały społeczne, polityczne, klasowe i zmobilizowała cały naród do walki o niepodległość. Patrząc z perspektywy naszego pokolenia, było to zwycięstwo bezcenne. Dzięki niemu możemy żyć w wolnym, niepodległym kraju. Jesteśmy wolni, jesteśmy równi. Możemy dokonywać świadomych wyborów i nikt nam tego nie może zabrać. Dziś na szczęście nie musimy o to walczyć z bronią w ręku, ale pamiętając krwawą i długą drogę do niepodległości poprzednich pokoleń, musimy robić wszystko, by pielęgnować nasze wolnościowe prawa, by uczyć młodzież i kolejne pokolenia Polaków naszej historii, by uczyć, jak ważne jest nasze wychowanie i kreowanie patriotycznych postaw w wolnej Polsce. Dlatego tak ważna dziś jest świadomość społeczna, intelektualna, oświatowa, gospodarcza. Tylko otwarte horyzonty, jedność, mądrość i praca pozwolą nam budować. Dlatego budujmy kraj podobnie jak wtedy, kiedy państwo polskie było tworzone od nowa. Mądrze, solidarnie, w jedności i wspólnym wysiłkiem. A rocznica Bitwy Warszawskiej niech nam wszystkim przypomina, że jako naród polski jesteśmy zdolni do rzeczy wielkich. Dziękuję za uwagę.